Czają. Już miesiąc zeszedł, psy się uśpiły i coś tam klaszcze za borem. Pewnie mnie czeka mój Filon miły pod umówionym jaworem. Nie będę sobie warkocza trefliła, tylko włos zwiążę splątany, bo bym się jeszcze bardziej spóźniła, a mój tam tęskni kochany. Wezmę z koszykiem maliny moje i tę pleciankę różową. Maliny będziem jedli oboje, wieniec mu włożę na głowę. Oto już jawor. Nie masz miłego. Widzę, że jestem zdradzona. On żartuje z przywiązania mego. Kocham zmiennika Filona. Pewnie on teraz koło bogini swej, czarnobrewki Dorydy, rozrywkę okrutną sobie czyni, kosztem mej hańby i biedy. Filonie! W ten czas, kiedym nie znała miłości szalonej, pierwszym razem w twoich zdobyła oczach i mowie pieszczonej. Jakże mnie mocno uprzedzała, że z tobą będę szczęśliwą. Ale się też chytrze ukryć umiała, że czasem bywa fałszywą. Tłukę ten koszyk miły o drzewo, rwę wieniec, którym splatała. Niech te kawałki będą świadczyły, że z nim na wieki zerwała.
Kiedy w chrościnie Filon schroniony wybiegł do Laury spłakanej, już był o drzewo koszyk stłuczony, wieniec różany stargany.
O popędliwa, o ja niebaczny Lauro, poczekaj dwa słowa. Może występek mój nieznaczny, może zbyt kara surowa. Jam tu przed dobrem stanął godziną, długo na ciebie klaskałem. Gdyś nadchodziła między chrościną, naumyślnie się schowałem. Chcąc tajemnice twoje wybadać, co o mnie będziesz mówiła, a stąd szczęśliwość moje układać, ale czekałem zbyt siła. Pierwsze te skargi odory zbyły. Sądź o mnie, Lauro, inaczej. Kogoż by wdzięki tamtej wabiły, kto cię raz tylko obaczy.
Dajmy już pokój troskom i zrzędzie. Ja cię niewinnym znajduję. Teraz mój Filon droższy mi będzie, bo mnie już więcej kosztuje.
Teraz mi Laura za wszystko stanie, wszystkim <laughs> krokuje. I do miłości ją ko- wzrusza kochanie, i do miłości daruje.
Gorzko. Filona wzruszył.
Ja się zamknę w sobie.
Dobrze. To teraz yy, ta inscenizacja, tak, aby do tego.